Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej po meczu G K S Tychy Podbeskidzie Bielsko-Biała. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gości jeden do czterech. Razem z nami opiekun drużyny gości, pan Mirosław Smyła, którego poproszę o pomeczowy komentarz.
Kartka z kalendarza, drugie miejsce fajnie odwiedzone, czyli Opole. Moje poprzednie miejsce pracy, G K S Tychy, moje pierwsze miejsce pracy w zawodowej piłce, można powiedzieć, na zupełnie innym boisku, jeszcze z pasem żwiru. I też było fajnie. A jeżeli chodzi o, o to, co dzisiaj, to przypominam sobie taki moment, kiedy z Wigrami Suwałki tu przyjechałem w takim sezonie, w którym te Wigry w ostatnim minucie się utrzymały i dostaliśmy wtedy pięć jeden czy pięć zero, już nie pamiętam. Bardzo wysoki wynik. Jechałem trochę tu z duszą na ramieniu, myśląc, że może jeszcze jakaś klątwa na mnie ciąży, ale dzisiaj się okazało, że od początku meczu, z wyjątkiem końcowej fazy pierwszej połowy, można powiedzieć, był w wielu momentach ten mecz pod naszą kontrolą. Graliśmy nieźle w piłkę, operowaliśmy tą piłką dosyć szybko, tworzyliśmy sytuacji, zarówno w pierwszej, jak i w drugiej połowie kilka. Ktoś będzie mówił o skuteczności, ktoś będzie mówił o różnych innych elementach, ale my się po prostu cieszymy z tego, że rozwijamy zespół, że ta atmosfera, jak to dzisiaj powiedziałem w szatni, zapach, nie zwycięstwa, ale zapach drużyny jest i, i, i chcemy to pielęgnować. Miłe to jest, jak się mówi o tym przy zwycięstwie, jeszcze w takim, w takim rozmiarach i na wyjeździe, ale o tym mówimy tylko po to, żeby mieć pamiętać, że kiedyś ta porażka przyjdzie i trzeba będzie sobie z nią poradzić jak najszybciej. I tak jakby o to nam wszystkim chodzi. Na tym się skupiamy. Tyle o meczu.
Dziękuję bardzo, poprosimy o pytania.
Michał Jagiełka, Instat. Panie trenerze, gratuluję przede wszystkim zwycięstwa. No, Kamil Biliński, świetny występ, nie dość, że z przodu dał gola wam, to jeszcze widać było bardzo dużo pracy dla całego zespołu. I teraz pytanie, jak sobie poradzimy ze środkiem boiska i obroną, bo wypada nam dwóch zawodników de facto. Jaki jest raport kontuzjowanego Skale, który de facto już był na ławce? I tutaj jeszcze drugi zawodnik, obrońca Wypych.
No, rozpocznę od początku może najlepiej. No, trzymamy kciuki wszyscy za, za Iwo, który, który karetką został wieziony z boiska. Nie mam żadnych informacji, więc nie chcę się wypowiadać. Po prostu, po prostu powiedziałbym, jakbyśmy byli w Stanach, to powiedział, że modlimy się za niego. Więc, więc trzymamy kciuki, żeby tam wszystko było ok. No na pewno, na pewno będziemy tutaj z duszą na ramieniu czekać na informacje. Zszedł z boiska Janota. Do tego momentu Perfekcyjna gra zawodnika. Naprawdę widać, że, że się coraz lepiej czuje. Natomiast uraz, nie możemy pogłębiać go, bardzo szybko daliśmy zmianę. Zobaczymy znowu kolejne badanie U S G i będziemy wiedzieć, co się dzieje i jak długo będzie trwała ta kontuzja. No i no, zmiennicy w to miejsce. No, Polkowski, ktoś by powiedział, że, że może nie zagrać w tej rundzie, a on ma za sobą w tej chwili, w tej chwili kilkadziesiąt minut gry i to dobrej, niezłej gry. I, i takich zawodników mamy więcej. Jest Wypych, który wraca, e, Mikaewski, który dzisiaj musiał wyjść w trudnym momencie, ale dał radę. E, Mamy młodzież, mamy kolejnych zawodników w kadrze, którzy chcą grać i tutaj ja nie będę mówił o tym, że ręce załamujemy, bo któryś z zawodników musiał, musiał z kontuzją zejść z boiska. Po prostu kadra jest na tyle liczna i na tyle chętnych zawodników mamy do grania, że jestem tutaj może niespokojny, ale, ale wierzę, że będzie wszystko ok. Jeszcze o Matthew, tak? Matthew Scalet też jest w normalnym treningu, wszystko jest w porządku, cały tydzień przepracował, myślę, że od, od jutra jest do pełnej dyspozycji również, więc zobaczymy, co będzie.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Przemysław Drewniak, Dziennik Zachodni. Panie trenerze, chciałem spytać tak bardziej personalnie o Bartosza Bernarda, e, ponieważ jeszcze rok temu pewnie ani ten chłopak, ani nikt by się nie spodziewał, że, że on będzie w takim miejscu swojej kariery, e, a dzisiaj wychodzi na boisko na zmienionej pozycji i jeszcze strzela bramkę. Jak z Pana perspektywy rozwój tego zawodnika e, przebiega w ostatnich tygodniach?
Dzisiaj na trybunach, z tego co wiem, był Michał Probierz, serdecznie go pozdrawiam yy, i oglądał między innymi jego, bo jest trener reprezentacji, do której Berni może być powoływany, więc tutaj cieszymy się z jego rozwoju. Nikt może jeszcze przed okresem przygotowawczym, kiedy pojawił się na testach, ale od pierwszego treningu widzieliśmy żołnierza na boisku, na każdym treningu, na siłowni. To jest po prostu facet, który <laughs> nie gada, tylko pracuje. Jest sprawny, ma lewą, prawą nogę, jest wszechstronny, wybiegany, szybki. Także to tak dużo już ma. Jak do tego dołoży taką grę jak dzisiaj i tą bramkę, którą strzelił, bardzo się z tego cieszymy, że, że, że ma za sobą debiutancką bramkę i to na wyjeździe w takim momencie. Więc tylko podkreślać te walory jego, ale też trzeba pamiętać o następnych. Też są znowu kolejni młodzi. My to obserwujemy no w Podbeskidziu. W tej chwili ta młodzież się bardzo fajnie rozwija i, i zarówno przez akademię, czy przez rezerwy ci młodzi chłopcy są coraz częściej u nas na treningu i ja wierzę, że kolejni młodzi się pojawią. Dlaczego nie my? Dlaczego nie nasi? Dlaczego nie z regionu? Dlaczego nie wychowankowie?
Mamy kolejne pytanie.
Tak, Piotr Słowacki z Katolickiego Sportu. Panie trenerze, zmieniają się trenerzy, zmieniają się piłkarze, a co było akcentowane przed meczem Podbeskidzie, cały czas nie przegrywa z G K S-em Tychy. No oczywiście pan jest stosunkowo krótko w Bielsku-Białej, no ale też pan teraz dołożył tą swoją cegiełkę. No i z czego to wynika, że taka passa cały czas trwa, ta pod Beskidami jakieś lepsze powietrze jest, czy to może po prostu kwestia przypadku, szczęścia?
Bielsko to po pierwsze piękne miasto.
i, i wspaniali ludzie, więc może dlatego. A tak poważnie, nie mam pojęcia, jak pan odpowiedzi na to pytanie. Zagraliśmy dzisiaj piłkarski mecz, który pozwolił nam zdobyć cztery bramki i wygrać mecz. A jeżeli historia ma to do siebie, że lubi się powtarzać, no to dzisiaj jest po prostu taki dzień. To jest moje pierwsze zwycięstwo, więc nie będę cofał się w czasie i historii.
Chcieliśmy oczywiście dzisiaj in, inaczej i w innych humorach być, bo, bo po, po tym meczu z Termalicą, gdzie rzeczywiście zespół zagrał dobrze i dobrze wyglądaliśmy, no dzisiaj trzeba powiedzieć, przegraliśmy w pełni zasłużenie i my jesteśmy jako zespół, jak ja jako trener świadomy i, i tutaj nie ma co zabarwiać rzeczywistości. W wielu fragmentach byliśmy po prostu wolniejsi, przegraliśmy ten środek pola, dużo tych pojedynków takich bezpośrednich i, i myślę, że, że to, to zaważyło na wysokiej porażce i też zasłużone zwycięstwo, tak jak powiedziałem, Podbeskidzia. No, mogę też tylko ubolewać i zresztą widzę po chłopakach w szatni jako trener, my wszyscy, że przyszli kibice z nadziejami, tak, tutaj, że zagramy o wiele lepsze spotkanie. Na pewno chcieliśmy, bo tego nie odmówię temu zespołowi, wiem jak on funkcjonuje, tej takiej determinacji, nawet w przerwie się mocno, mocno, mocno przede wszystkim koncentrowaliśmy na tym, żeby lepiej wejść w to spotkanie i wydawało się, że te pierwsze minuty były całkiem, całkiem dobre, jeszcze na tym samym początku, natomiast no, do bramki straciliśmy tak, jak można powiedzieć ten mecz wyglądał, tak, zbyt łatwo, łatwość przegrywania tych pojedynków w tych elementach przejścia po stracie i, i musimy, musimy, tak jak mówię, o tym meczu nie tylko sobie zapomnieć, ale spokojnie go oczywiście przeanalizować i, i wrócić do tej równowagi. To jest taki dzisiaj cel tego wszystkiego. Jesteśmy po czterech kolejkach, troszeczkę mądrzejsi, ale też musimy, musimy wszyscy być świadomi, że więcej trzeba wymagać od siebie, bo, bo nie przystoi tutaj przegrywać we własnym domu tak wysoko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy mamy pytania?
Dzień dobry, Piotr Tubacki ze Sportu. Panie trenerze, no ten mecz z Bruk-Betem w porównaniu z tym dzisiejszym to dwa skrajne przypadki, no bo ostatnio no to jednak oni bez strzału celnego, praktycznie bez sytuacji. Dzisiaj no Podbeskidzie mogło jeszcze spokojnie tych kilka goli strzelić. Chciałem zapytać, no w jaki sposób można gdzieś wytłumaczyć tę taką zapaść defensywną, no bo mówię, gdyby tam można stracić cztery gole, okej, ale tutaj no te różnice w grze defensywnej w tych dwóch meczach były no gołym okiem wyraźnie, to w taki mocny sposób.
No tak, no tak jak pan mówi, ta polaryzacja była przeogromna, bo tak naprawdę Termalica strzał na bramkę nie odda i, i też potencjał ma ten zespół i, i, i tam rzeczywiście i fizycznie, i tak pod względem motorycznym, szybkości odbiorów wyglądaliśmy lepiej. No, no będziemy sobie analizować, z czego to też, wie pan, wynikało. Ja też jako trener każdą porażkę też sobie sam analizuję i też zaczynam szukać tych problemów od siebie, a nie, a nie przekuwać to tylko, prawda, na zawodników, na zespół. Także, także myślę, że w taktyce bym tu na pewno nie upatrywał żadnych żadnych tutaj rzeczy, które, które gdzieś tam umknęły nam uwadze. Właściwie wszystko wiedzieliśmy, ale tak jak mówię, ta taka, nie powiem agresja, ale taka dynamika w tych pojedynkach zawiodła i to myślę, że decyduje. Jeżeli przegrywasz tak pojedynki na kilku metrach i widać nawet po, po zawodnikach, to też jest pytanie. No i musimy wrócić do mikrocyklu, który mieliśmy po Termalice. No, graliśmy w poniedziałek. Nie chciałbym mówić, że to jest, wiecie, pięć dni yy, i jeden dzień miało więcej Podbeskidzie, bo to można jeszcze na tym etapie w miarę, w miarę ustabilizować, ale być może, być może gdzieś tam poszukamy jakichś rzeczy, które na przyszłość dadzą nam odpowiedź.
Elmax, oficjalny sponsor G K S Tychy.